Witam ponownie w Straszęcinie. Będziemy kontynuować eksplorację tego obiektu sportowego. Ostatnio byliśmy w tej oto strzelnicy, natomiast tutaj budynków do eksploracji jest znacznie więcej i będziemy kolejne tereny tutaj oglądać. Zaczniemy od tej budki, to jest jakaś scena, czymkolwiek ona jest. Zaraz tam wejdziemy i zobaczymy, co jest w środku. A, budka. Podejrzewam, że to jakaś scena na jakieś koncerty tutaj mogły się odbywać. Śmieci jak zwykle. To już nawet nikogo nie dziwi. Jakieś wyłączniki prądu. Stół. Drzwi, które... No jeszcze działają, jeszcze działają. A te już nie. Dobra, idziemy tymi drzwiami, to już są schodki. Okej. I w ten oto sposób obeszliśmy dookoła tą budkę. Eksploracja tej budki była szybka. Nic tam nie było takiego nadzwyczajnego. Teraz przejdziemy może przez te obiekty. Tu jest jakieś boisko do koszykówki. Też chcę je zobaczyć. To może od tego zaczniemy. Chodźmy tam. Tutaj jest jakiś obiekt. Nie wiem, co to jest. Czy to jakaś ławka była? Aczkolwiek to już jest strasznie zarośnięte. Chyba jakaś przewrócona ławka. Albo coś w tym stylu. To jest oto boisko. Tutaj znajdował się beton, jednak tego betonu już praktycznie nie widać. Trzeba odgrzebać warstwę liści i innych takich śmieci, aby zobaczyć, czy tutaj rzeczywiście był beton. Czyli to miejsce znowu wróciło do natury. Nawet krzaki już zdążyły się przecisnąć przez ten beton, zrobić sobie jakieś szczelinki w betonie i wypuścić łodygi. Tak więc boisko do koszykówki jest takie, jak widać. Tam się bawić na plac zabaw. <laughs> Nie, to inny. <laughs> Widzę, że plac zabaw jeszcze jest pewnie w działającym stanie. Może kiedyś wrócę, żeby tutaj się pobawić. Natomiast teraz idziemy prosto na ten główny budynek, czyli tam jest hotel. Hotel to jest cały budynek, który jest opuszczony. Idziemy tam do środka i eksplorujemy wnętrze budynku. Więc po drodze prostej idziemy do budynku. Może wrócimy to jeszcze na inne miejsca. Te drzwi wyglądają na zamknięte. Spróbujemy znaleźć jakieś otwarte. Ogólnie nie wiadomo, czy jakieś otwarte drzwi się nam uda znaleźć do tego, aczkolwiek bardzo możliwe.
Tutaj też widać, okna są powyłamywane. Tutaj zamiast okna jest decha, tutaj też coś zadekowane, a tu w ogóle nawet zabetonowane. Dobra, chodźmy do środka, bo kropi. <laughs> Dobra, mam drzwi, które są otwarte, przez te drzwi sobie wejdziemy. Tutaj stolik już na zewnątrz. Działa, działa. Dobra, wchodzimy do środka. Enter. Oj, przydałoby się jakieś światło, ale to zaraz sobie wezmę flesza. Włączę. No, zaczyna się od bardzo dużej warstwy śmieci różnego przeznaczenia, pewnie śmieci starego, nowego. Patrzmy też na sufit. Tutaj sufitu w połowie już nie ma. Widać, co tam było. To widać już w sumie blachę od dachu. Przez to jakieś rurki. Wszystko tu jest widoczne. Tutaj mamy od elektryczności różne szafki. Też to jest podemontowane. Na ziemi natomiast mamy sporo gruzu. Prawdopodobnie gruz z sufitu i jakieś śmieci, które tutaj prawdopodobnie ludzie różni również wchodzili. I jak zwykle zaczynamy od prawej strony. Także na razie idę na prawo. Zobaczmy. Tutaj to wygląda, że kiedyś to była jakaś kuchnia. Podejrzewam, że to jest jakiś przyrząd kuchenny. Nie wiem, co to mogło być. Okej. Tu mamy jakieś rurki. Więc tak. Tutaj też prawdopodobnie mamy wyciąg. Więc prawdopodobnie to była jakaś kuchenka, a nad tą kuchenką był okop i to pewnie był jakiś wyciąg. Tutaj też widać, sufit nie jest w najlepszym stanie. Zdemontowane są niektóre płyty od sufitu. Wentylacja pozostała. Tutaj mamy okna popisane. Popisane są, o, to jest nawet pęknięte. Tutaj mamy na wylot, mimo że to jest szyba jakby są dwie szyby w tym oknie, natomiast obie są pęknięte. Płytki też już niektóre są porozbijane. No i widać bardzo dużo śmieci. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co mamy w tym pomieszczeniu. O, tutaj pewnie <laughs> czyszczenie i dezynfekcja. Kolejność postępowania, instrukcja czyszczenia, jakieś elementy sanitarne. Dobra, idziemy dalej. Sporo pajęczyny. Dobra, idziemy dalej. Tutaj podejrzewam, że również to jest taki styl kuchenny, więc pewnie jakiś kolejny element kuchni, może coś tam bardziej na jakiś magazyn. Rury na sufitach. Tutaj już rury, widać są gołe rury, trochę pajęczyn, troszkę grzyba.
Tutaj jakaś wódeczka. Tu mamy w ogóle mokro i możliwe, że to od tej właśnie wódki pękniętej zrobiła się taka łuża wokół i nie wyschła, pewnie nie miała jak wyschnąć. Tak. Możliwe, że nawet niedawno tak było, nie wiadomo kiedy, ale podejrzewam, że to koniec końców by wyschło. Gdyby to było zrobione, nie wiem, parę lat temu. I tutaj mamy kolejne pomieszczenie. Tym razem te się nie otwiera. Także pewnie możliwe, że my wyszli przez jedyne takie, które rzeczywiście było otwarte. Tutaj jak zwykle pół sufitu nie ma. Pajęczyny. Co tutaj mamy? Jakieś elementy, jakieś rurki żelazne. Od gazu prawdopodobnie. A, nie ma. Prawdopodobnie było miejsce na jakiś wąż gaśniczy. Jednak teraz już nikt towarem tego pewnie a za bardzo by się nie przejął, bo i tak tutaj praktycznie nikogo nigdy nie ma. Okej, znowu jakieś pajęczyny. Znowu sufity rozebrane. Sporo grzyba jest na tym suficie. Dużo popleśniałego sufitu. Okej. Warunki do rozwoju grzyba są naprawdę przyzwoite. Dobra, idziemy dalej. Kolejne braki w suficie, można oglądać. O, tutaj widać, że mamy miejsce. Akurat tak sobie teraz wejdę, bo zauważyłem. Prawdopodobnie na jakieś produkty spożywcze, bo tutaj kuchnia była niedaleko, więc tu mamy jakieś pojemniki jeszcze pozostawały, regały pozostawały. A jak zwykle, jak wszędzie praktycznie, te sufity poopadały, te płyty od sufitów. Wszędzie, w każdym pomieszczeniu leży kilka takich na dole. Także trzeba uważać, żeby się nam za chwilę na głowę nie spadło coś. Okej. No i wyszliśmy z kuchni, w której już byli, jednak wyszliśmy od innej strony. Okej. <laughs> A jak chcę, to mam umyć ręce, jak tutaj nic nie ma. A kurde, ty mydło tam było, widziałeś? <laughs> Ty, tu jeszcze jest mydło. No mydło, jeszcze zostało, no nie wierzę. Ciekawe, czy tutaj papier już nie został, papier został wyeksplorowany cały, nie możliwe, że się mydło chowało. A tutaj co mamy? Tutaj nie mam pojęcia, co to jest, ale już prawdopodobnie nie działa. No a to pewnie było miejsce, żeby zdezynfekować sobie ręce. Oczywiście technika jak myć ręce, żeby każdy wiedział. Standardowo w każdych tego typu elementach. Wróćmy się i wejdźmy tam, bo my teraz poszli po prostu na skrzyżowaniu. A chcę po prostu, żeby nie opuścić. Oho, ho! A tutaj jeszcze są kolejne pomieszczenia.
Idąc zgodnie ze wskazówkami na prawo, teraz powinniśmy przejść do tego pomieszczenia. Tutaj, kurde, coś jest mokro znowu. Też się coś rozlało, a tu jakiś sok widzę. Pewnie coś się porozlawało i nie powysychywało. Jakieś zdjęcia? Zobaczmy te zdjęcia, co tutaj jest. Nie wiem, czy będzie widać, możliwe, że będzie widać. Nie, zdjęcia. Nie wiadomo czego. Ona może nam powie, co to jest. Karta klubowa, klub muzyczny Meduza. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest za klub. Eksplorujmy dalej. Pójdźmy teraz w tą stronę. Ty, tak sobie myślę. O, dobra. Mamy tutaj fajną halę. Tutaj coś się działo. Dobra, idziemy do tej hali. Tylko dalej tak pachnie halą, nie? Hale zwykle tak pachną, ale echo. O, tutaj sobie na spokojnie ktoś graffiti zrobił. Tu jest fajnie, bo tutaj nawet wyłączę tego flasha, bo ten flash to już nic nie daje, bo jest na tyle światła przez te okna od hali, że tutaj wszystko fajnie widać. Dobra, co tutaj mamy więcej? Stół. Ktoś, nie wiem. Ewidentnie jestem niemal przekonany, że ktoś sobie tutaj zrobił jakąś imprezę, że ktoś tutaj wszedł, poznosił sobie stoliki, ułożył w rzędzie i jestem niemal przekonany, że to się wszystko tutaj odbywało to już po zamknięciu. Ewidentnie wszystko na to wskazuje, no bo to takie prowizorka, jeszcze ale może po prostu przez koronawirusa wszystko było pozamykane, nie można było sobie nigdzie nic wynająć, to wbili sobie do opuszczonej hali, ułożyli stoliki i zrobili sobie jakąś imprezkę. Dobre, dobre. Dobra, jedziemy dalej. Co my tutaj mamy na oknach? O, teraz widać pomieszczenie, którędy my weszli. O, weszliśmy tymi pierwszymi drzwiami, natomiast widzę, że tutaj są drugie drzwi, które również są otwarte. No i jakoś je pominąłem, nie zauważyłem tych drugich otwartych drzwi. Wiem, że tam tymi pierwszymi my weszli. Co tutaj piją? Krople Beskidu. A to co to w ogóle jest? Przetykaczka do kibla. Prawdopodobnie. Co to jeszcze mamy na tych parapetach? Jakiś korek. Wszędzie są te wizytówki meduzy. Tam było ich pełno, tutaj kolejne. Płyta. Możliwe, że tutaj właśnie to z tej imprezy ta płyta została, na której była pewnie jakaś muzyka, na którą sobie puszczali. No, ciekawe, ciekawe. Co tutaj mamy? Brunner. Rom. Co tutaj mamy? Zagłówek.
Co tam w środku jest? Prawdopodobnie jakiś, tak, styropian. Do czego takie służy? No wygląda jak jakiś zagłówek, żeby, nie wiem, do auta czy coś. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okna. Okna działają, to w ogóle to jest fajnie, fajna hala, działająca. Tutaj wszystko wygląda, jakby działa. To szkoda, mi jest szkoda, że ona się taka marnuje, nieużywana. Mi przecież kurde tyle rzeczy można tutaj takich ciekawych porobić. Można kiedyś tutaj przyjść i sobie w coś zagrać. <laughs> Dobra, ale nie, no bo za dużo śmieci to trzeba było posprzątać. I to nie ma żadnego sprzętu też, nie ma tutaj już bramek, nie ma koszy, więc tutaj ciężko by było w coś zagrać. Ewentualnie coś, co nie wymaga bramek i koszy. <laughs> O, szachy. To może akurat tutaj to było przygotowane na szachy. My zrobili sobie pewnie jakiś turniej szachowy. <laughs> Ale rura. Kolejne. To wiem, to jest kółko ratownicze. Ty, to jest kółko ratownicze. To tam to jest też część kółka ratowniczego. <laughs> Dlaczegoście wiedzieli, to czegoście nie powiedzieli. <laughs> Do hali my weszli, halę my oglądnęli i ewakuujemy się z tej hali. Wyjdziemy innymi drzwiami, niż my weszli. Tutaj ktoś sobie krzesełko przygotował. A możliwe, że tutaj... Chociaż wątpię, żeby tutaj był jakiśkolwiek prąd w tych gniazdkach. No, jestem niemal przekonany, że nie ma. Natomiast możliwe, że tutaj była jakaś... Że ja myślałem, że to był jakiś laptop i może muzykę sobie puszczali. Bo tutaj ewidentnie widać, że te stoły to z jakiejś tam imprezy. Dobra. Krzesło. No kurde, tylko to jest wada takich pomieszczeń, że tutaj nie ma działających WC i prawdopodobnie ktoś tutaj się załatwił, bo nie wiem, jak wytłumaczyć tą plamę. No chyba, że ktoś co innego się tu rozlało. Nie wiem. Kogoś poniósł melanż. O, tarcza. Już pewnie, gdyby ktoś to żył, to już by nie żył. Taki przedziurawiony. Dobra, to co? Idziemy dalej. Teraz wychodzimy stąd. Wieszaki. W porządku. Stolik, wieszaki. Tamtędy oczywiście zrobimy widok tej hali z tamtego okna, jak się tam nam uda dotrzeć. Natomiast teraz wychodzimy. To jest te okno, o którym właśnie mówiłem i z widokiem na halę. Co można było siedzieć i z takiego o kurde, to nie, ale się teraz zdziwiłem, tutaj nie ma szyby. Kurde. <laughs> Dobra. Jest tutaj jedna szyba? Tutaj jest tylko jedna. Czyli to jest tylko stąd widok na halę. No i właśnie tym widokiem możesz tutaj Tylko nie wystawiaj tam za bardzo kamery, żeby ci nie wypadła. Nie ma smyczy. <laughs> Dobra. Właśnie tym widokiem zakończyliśmy eksplorację hali. Także mamy już zeksplorowaną halę sportową, mamy już zeksplorowany basen i jeżeli chcecie więcej materiałów z tego obiektu, bo tutaj jest o eksploracji bardzo dużo, to zostawiajcie łapki w górę, komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!